Idealny prezent dla każdego typera? No oczywiście, że tak. Na przykład kubeczek typerski z naszego małego sklepu typera. Uwaga, do świąt minus 10% na cały koszyk. Nieważne ile tam rzeczy sobie wpakujesz, z kodem rabatowym obstawiamy, cały koszyk będzie zbity o 10%. Oczywiście kod jest do wpisania po przejściu do koszyka. Osoby zainteresowane jakimś gadżetem typerskim odsyłamy do opisu, do pierwszego komentarza pod tym filmem. Tam znajdziecie, słuchajcie, link do naszego sklepu obstawiamy.shop. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, serdecznie zapraszamy. A ja was witam na kanale Obstawiamy. Bardzo miło, że wpadliście. Typerską pionę przybijam i od razu zachęcam do zostawienia łapy w górę pod tym filmem. To pomaga wszystko rozwijać. Dziękuję serdecznie za każde jedno kliknięcie. No dzisiaj kończymy mundial. Kończymy mundial tym meczem finałowym. Oczywiście jest kilka propozycji. Oczywiście to są sklejki, raczej MyCombi i single, bo z jednego meczu za dużo tutaj nie da się zrobić. Do kuponów zaraz przejdziemy. Jeżeli ktoś by chciał przewijać, śmiało przewijajcie. Ja powiem tutaj standardowy wstęp. Zwrot kasy za przegrany kupon, konkurs na freebeta, zaproszenie do grupy, czyli lecimy. Jeżeli nie macie konta w Betclicu, to jest legalny w Polsce bukmacher, a konto założycie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiamy, tak jak widzicie na tym banerku, to możecie stworzyć obojętnie jaki kupon, obojętnie jakie typy, kursy, dyscypliny, nieistotne, za maksymalnie 228 zł. Jeżeli ten kupon nie wejdzie, macie zwrot kasy minus podatek we freebecie i ta promocja dotyczy każdego nowego gracza. To nie musi być taki kupon, to nie musi być 228 zł, możecie zagrać cokolwiek wam się podoba, to jest najistotniejsze. Obojętnie co, więc osoby zainteresowane takim bezpiecznym kuponem na dzień dobry odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Założenie konta to minuta i można tworzyć coś na dziś. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do naszej grupy na Facebooku, ponad 100 tysięcy ludzi. Zapraszam na Instagrama, tam dodatkowe kupony, których tutaj po prostu nie ma, to linki znajdziecie w opisie pod tym filmem, skakujcie. Oczywiście lecimy z konkursem, 25 zł do wygrania, co trzeba zrobić, żeby nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem, w komentarzu dopowiedzieć dokładne wyniki, minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Argentyną a Francją, dopisujcie swój nick gracza z Betclica, typujecie do 16, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez nicku gracza na Betclic, jak zawsze nie biorą udziału w zabawie, liczy się regulaminowy czas gry, czyli klasyka. I jeszcze ostatnia rzecz, zanim przejdziemy do kuponów, przypominam, że my sobie tutaj ekipą mocno ciśniemy, mocno sobie ciśniemy, słuchajcie, Football Team Game i to jest taka gierka przeglądarkowa, zupełnie darmowa, nie trzeba żadnej kasy pakować, w której tworzysz sobie piłkarza, rozwijasz go na daną pozycję, bramka, obrona, pomoc, ofensywna pomoc, napastnik, jak ci się podoba. Jak jesteś już na tyle rozwinięty, że możesz dołączyć do jakiejś, wiecie, no ekipy grającej w lidze, to sobie szukasz ekipy i dołączasz, albo szukasz ziomków, zakładacie jedną ekipę i rywalizujecie z innymi drużynami. Tak jak mówię, jest to zupełnie darmowa, przeglądarkowa gierka, taki menadżer jednego zawodnika. No my mamy dwie ekipy i gdzieś tam trzecia jest stworzona, bo tylu jest chętnych zawsze i się do nas zgłaszają ludzie, że razem sobie tu pykamy i gdzieś tam poza transmisjami na żywo, gdzie poruszamy tą gierkę, sobie o tym gadamy. Osoby zainteresowane, jeżeli chciałyby pograć, link do gierki znajdziecie w opisie pod tym filmem. Po założeniu konta z tego linku macie od razu troszkę energii, żeby trening piłkarzowi na start dobry odpalić, więc tam osoby zainteresowane odsyłam. A teraz już przechodzimy do meritum tego odcinka, kolejnego materiału tworzonego przy współpracy z Betcliciem, czyli słuchajcie tak, kupony i tutaj już bez bidolenia, lecimy od pierwszego Mocnego kuponu, no co ci mam powiedzieć, Tomek ładuje singla, no, albo ma tyle kasy, albo po prostu nie wie, że mógłby to rozbić, no ale dobra, ładuje singla za 5000 zł, both team to score i over 2,5 goli. Po prostu, w regulaminowym czasie gry jakieś 2 do 1 dla jednej lub drugiej drużyny, 3 do 1, 2-2, wysoki bramkowy wynik. 5000 wpakowane w to, 1098 zł do wzięcia. Wiele osób uważa, że będzie to underowy mecz, że będzie badanie 0-0, dogrywka karne. No Tomek uważa inaczej, skoro ładuje 5 patoli w coś takiego. Więc mamy pierwszego mocnego singla na dzień dobry. Dalej jest gol Kyliana Mbappé. Tutaj warto powiedzieć od Adama kupon. Warto powiedzieć, że Kylian aktualnie rywalizuje z Leo Messim o najlepszego strzelca turnieju, bo jeden i drugi, słuchajcie, mają po 5 bramek. Jeszcze dalej jest Alvarez, który ma 4 bramki, jest Giroud, który ma też 4 bramki, więc tutaj fajnie to się ułożyło, bo czterech zawodników, którzy rywalizują między sobą tak naprawdę o miano najlepszego strzelca, jest w finale. No ciekawa sprawa. Tutaj zdaniem Adama Kylian Mbappé przybliży się do zdobycia tego tytułu króla strzelców, najlepszego strzelca turnieju. No i po prostu Adam ładuje jego gola za 8 stówek. Dalej słuchajcie, mamy MyCombi od Dawida za 1000 zł ładowane na 3873 PLN-ów. Dużo kartek. Zdaniem Dawida, szanowny pan Szymon Marciniak, wielkie gratulacje tutaj oczywiście za finał. I zdaniem Dawida będzie karteczek minimum 5 w regulaminowym czasie gry. To jest duża linia, no ale to jest opinia Dawida, jego zdanie, może sobie spokojnie to wrzucić na kupon. Dalej, Francja lub remis w regulaminowym czasie gry, over 1,5 gola w regulaminowym czasie gry i w drugiej połowie gol Francji. No ciekawa wizja, ciekawa sklejka, 1000 zł na MyCombi, 3000, prawie 4000 zł do wygrania. No dobry prezencior na święta może być, naprawdę dobry, więc coś takiego mamy od Dawida, pędzimy dalej. Jest w końcu kupon od Przemka, który jako jedyny chyba z tych osób, które tutaj mocno pograły, rozbił, bo mamy zagrane po prostu zwycięstwo Francji w regulaminowym czasie gry. Za 900, 905 i 909 zł. Dlaczego rozbite? No właśnie, żeby ominąć dodatkowy podatek, żeby przy ewentualnie trafionym kuponie nie oddawać kasy niepotrzebnie tutaj państwu, żeby tej kasy nie tracić. No to nie jest nic nielegalnego, można sobie zmniejszać stawkę, żeby nie przekroczyć 2280 i to właśnie tutaj zrobił Przemek. Przemek, który twierdzi, że Francja w regulaminowym czasie gry to bierze i po prostu ładuje ich zwycięstwo. Przedostatni kupon to jest, a ostatni kupon to kupon od Ignacego. No i tutaj Messi gol. No mówię, są różne wizje, naprawdę, co typer to inna wizja. Tutaj u Ignacego na kuponie gol Messiego i Argentyna z remisem w regulaminowym czasie gry, bo chciał tutaj dać awans, znaczy zwycięstwo w rywalizacji, ale nie da się w MyCombi połączyć strzelca z zakładem na to, kto jakby wygra rywalizację, nie? Dlatego tutaj Argentyna lub remis i dalej, jeżeli będzie ewentualna dogrywka, a Messi gola strzeli w regulaminowym czasie gry, to Ignacego już nic, kompletnie nic nie interesuje, więc mamy takie kupony na dzisiaj, życzę wam pięknych emocji, niech coś tutaj wam siada. Przypominam tylko, że te wszystkie kupony mogą się zesrać, miejcie to na uwadze, tu nigdy nie było, nie ma i nie będzie gwarancji wygranych, absolutnie kierwa nie, więc tutaj dodatek do życia, czysty fan, wiadomo, że jak ktoś gra za 5000 zł, to tam się łatwo mówi, że czysty fan, ale ja myślę, że są ludzie na świecie, Znaczy myślę, wiem, są ludzie na świecie, którzy grają za jeszcze większe stawki. No każdy gra za tyle, za ile chce, na ile może sobie pozwolić. Jakby nikt nikomu w życiu nie będzie się wpitalał, tylko pamiętajcie, żeby nie przekraczać pewnych granic, najlepiej jakichś tam budżetowych, żeby się nie przejechać, nie przeszarżować. Miejcie to na uwadze, że tutaj zdrowy rozsądek musi być na pierwszym miejscu. Jeżeli się nie zobaczymy, bo może tak być, że nie będzie już filmu przed świętami, to oczywiście wszystkiego dobrego na święta, rodzinnej atmosferki, uśmiechu i przede wszystkim zdrówka. Jeżeli chodzi o życzenia na nowy rok, to jeszcze na pewno się zobaczymy, bo 26 chyba Premier League idzie, więc będziemy się na filmie łapać. Dzięki, że oglądaliście do samego końca, pionę przybijam typerską oczywiście. Trzymajcie się, nara.